Siemaneczko widzowie, witam was w filmie z Brawla. Był przed chwilą, w sumie to niedawno, film z Fortnite'a. Kto nie widział, proszę wejść, zobaczyć sobie. Oczywiście, jeżeli ktoś nie lubi tej gry, no to oczywiście nie musi wiedzieć. Ale Fortnite będzie jedną z gier, które będą się pojawiały już bardziej częściej na kanale i będzie ich dużo, dużo więcej. Ja was proszę, żebyście zostawili subika i lajka. A ja nie wiem, czemu przywitałem was takim skinem zamiast takim.
Our sales are final.
Bo w sumie święta, już święta po świętach, już koniec. Jakby. Już odebrane są star dropy, o, tak. Dobra, bierzemy szybko, zagramy sobie teraz Mace.
Let's stay calm, but think fast.
I dzisiaj takie luźniutkie granie sobie solo zagramy na Sylwestra i też, bo jeżeli ktoś nie widział tego filmu z Fortnite'a, no to też jeszcze raz wszystkim z okazji Nowego Roku mam nadzieję, że będzie dużo lepszy. Dziękuję wam za ten osiągnięty cel, który wynosi aż prawie 3000 subskrypcji.
I'm gonna snuff you out.
Tyle jest już nas prawie, a celem myślę, że tak gdzieś do końca stycznia będzie właśnie wbicie tych 3000. Oczywiście shorty będą już się pojawiały z mojej strony częściej. Gry też zacznę wrzucać. Już się tu mogę bać. Wiedziałem, że się mogę bać. Aha, no nie na mnie. Hanka? Aha. O nie, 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 nie. Idź ode mnie.
What am I fighting for?
Nie. Ile? Jak? Dobra. Albo dobra. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, lecimy.
I've got your back.
Zagramy Hankiem, niech będzie. Hankiem.
Time to rally the troops!
Może jakiegoś skina kupimy?
I was prawn ready!
Tego na przykład tak po taniości. A, bo ja mam przecież zrobię tak.
I might be a shrimp, but I ain't no wimp.
No trudno. No co poradzić. Dobra, jest luz. No. Postaram się dziś Hanka przynajmniej w tych kilku rundach na 10.
Hey, who ordered the shrimp?
No.
Robimy fajerwerki albo coś, żeby się zahamował.
Hellfire upon you!
No dobra.
You can't handle the
A jednak! Już będzie.
You will not cry. You will learn by the numbers, and
Ale wejdziemy, bo
something smells fishy.
tutaj. Bo chyba tu jest star drop. Jednak kredyt. No to żaden star drop. Ale za dwie jeszcze wygrane rundy, albo blisko wygranych będzie tam. Tak, to się... Star drop. No, ja po prostu już...
Something smells fishy. I will rain hellfire upon you. 1, 2, 3, 4, I just swept. Left, right, left, right, I'm the one who won the fight. Ah! Check out my pincer maneuver!
Dobra, idziemy dalej. Dwie skrzyneczki. 7000.
Stop yelling! Go fish!
Bijemy.
Ha ha! I'm in the krill zone! Stop yelling!
Proszę, ulecz. Proszę, strzałem. No, dobra, jednak nie wbijemy sobie. To jest... O, star drop.
Super rare.
Ech, kto by się tego spodziewał. No to tak.
A wiecie co?
Yes! Blast off!
Lecimy. Trzeba wbić przez jeszcze, myślę, że do tego końca, do tego stycznia, bo będzie naprawdę dużo, już wrócę do nagrywania, była ogromna przerwa. Naprawdę nie wrzucałam nic, nie wiem jak długo. To się naprawdę ogromny czas.
Batteries are fully charged and ready to go.
No. I mam nadzieję, że co? Może się nam uda. I też 3000 będzie celem do końca stycznia właśnie wbić.
Yes!
Ale myślę, że nam to się uda. Czemu tyle postanowień? No bo tak właściwie pewnie też sobie takie pytanie zadajecie, dlaczego tak mówię, jakbym to przeczytał na czacie. Bo
Oh!
myślę, że na przykład
Yes!
no właśnie, to jest nowy rok i jest dużo, myślę, że rzeczy na ten kanał, bo do końca roku zależy mi na tym, że wbiliśmy aż 3000 w naprawdę niedużym czasie. Celem będzie bicie aż 10 tysięcy subów.
Go!
Ja wiem, że to jest dużo,
My mission's complete.
ale myślę, że to nam się uda.
Yes!
Naprawdę w to wierzę. Dobra, lecimy dalej, bo trzeba wygrać rundę znowu, bo liczę na tą skrzyneczkę taką, wiecie, tą.
To infinity and beyond!
No pokażę wam zaraz zresztą. Tam słabo. To coś zrobimy tysiące ładnie? Ja to nawet nie wiedziałem. A to też jakaś nowość dla mnie.
Turbo boost activate! Blast!
Dobra. Nie, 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 nie. Aha! No nie. Ale mamy pokonanych dwóch przeciwników, proszę.
Dobra. Lecimy! To będzie ostatnia rundka, bo z tego, co widzę, to mi już telefon pada.
Buzz Lightyear to the rescue!
Więc no niestety będzie taka film 10-minutowy, ale też jest późno, więc pewnie wielu z was obejrzy go dopiero, nie wiem, na przykład jutro w nowy rok. Nie wiem, kiedy będzie. Dobra, zmarnował ulta, to już moja szansa.
Mayday, mayday, mayday!
Nie. No trudno. Na koniec może będzie Star Drop i 100 gem, 10 gemów.
Buzz Lightyear to the rescue!
Nawet wiecie co? Powiem może coś, nie wiem, do tego Star Dropa. Z racji tej, że nowy rok się zbliża już wielkimi krokami, bo za prawie 3 godziny już nowy rok, witamy!
Rare.
I myślę, że tyle będzie z tego filmu. Dziękuję Wam za ten cały rok i obiecuję, że w nowym roku będzie dużo więcej filmów.